Witam wszystkich, witam wolontariuszy, trenerów, a przede wszystkim zawodników na terenie jak zawsze przychylnej sportowi Akademii Wychowania Fizycznego. W imieniu rektora, pana profesora Andrzeja Klimka, witam Was na pięknym stadionie A W F-u i życzę dzisiaj dobrych wyników. Ta impreza nie odbyłaby się przez naszych sponsorów, to jest Województwa Małopolskiego, bardzo dziękujemy za wsparcie. Bez Ministerstwa Sportu, które organizuje ogólnopolską akcję Testu Coopera. Dzisiaj test Coopera jest w kilkunastu miastach, a przez cały wrzesień i październik prawie we wszystkich większych miastach w Polsce odbywają się testy Coopera jako taki swoisty test wydolności. Mamy nadzieję, że ten program będzie trwał przez lata, bo to jest dobra inicjatywa. Szczególnie miło nam powitać naszych najmłodszych. Tutaj widzę szkoły, zawsze mile jesteście tutaj widziani. Widzę, że trenerzy, którzy pracują w tych szkołach, bardzo fajnie podchodzą do swoich zadań. To cieszy. Zachęcam Was do tego, żebyście zostali jeszcze kilka serii następnych po to, żeby
You and me together in a place without no one else but us. I wanna take you there. I wanna take you there.
Coraz większość gruby ma kółeczko za sobą, czyli przebiegli czterysta metrów. Biegamy.
It's another universe, universe, you. Another universe, universe, you. It's another universe, universe. Another universe, universe, you. Tonight I'll meet you there.
I to fajny widok na całej długości stadionu A W F-u biegające dzieciaki. Oby tak częściej było. Dobrze, dobrze, fajnie, witam. No chłopaki się wzięli, tak jest. Zaczyna to wyglądać jak fajne bieganie.
If you trust in me, I'll be yours forever. If you will, you'll see a place like paradise.
czterech pięciu minutach będzie wam gorąco.
I wanna take you
To znaczy, że została minuta, jeszcze minuta. Dobrze rady, kto może, to odjazd.
I wanna take you there tonight. It's another universe, universe, you. Another Universe, universe, you. It's another universe, universe. Another universe, universe, you. Tonight I'll meet you there. It's another universe, universe, you. It's another universe, universe, you. It's another universe, universe. It's another universe, universe, you.
Come home, I need to hold you. Come home, I need you close.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękujemy, super robota. Wyliczą Wam przebiegnięty dystans. Wbrew pozorom bieganie po trzecim, czwartym torze powoduje mniejszy dystans, także biegajcie po pierwszym torze. Tak zwane natatki na każdym okrążeniu to w granicach szesnastu metrów, bardzo dużo, także biegajcie po pierwszym torze w miarę możliwości. Wiem, że jesteście na terenie Akademii Wychowania Fizycznego, a tu mamy dobrych sportowców. I to jakich? Klaudię Siciarz na przykład, ta, która będzie Wam dzisiaj strzelać, ósma na Mistrzostwach Świata Juniorów.
Klaudia Siciarz miała również minimum na Mistrzostwa Świata Seniorów. Także świadczy to o dobrym poziomie tej zawodniczki. Trenuje na Akademii Wychowania Fizycznego. Jej trenerką jest Ewa Ślusarczyk. Kiedyś bardzo dobra zawodniczka w siedmioboju.
I Klaudia Siciarz wystartowała serię numer cztery. Dziękujemy, widzimy się w Rio.
Your reason,
Cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękujemy. Ale starter wytrzymała jak rasowy starter.
I'm walking in an empty town. I'm walking where we first sat down. I'm looking for that special kiss. I'm looking for the one I miss. I will make you mine, make you mine, make you mine again. I will give it all, give it all, give it all again. I will make you fly, make you fly, make you fly again tonight.
To być może będą najdłuższe dwanaście minut w waszym życiu. Witamy naszego wszechobecnego, wszechstronnego, uzdolnionego, młodego fotoreportera Sławka, który towarzyszy nam już od kilkunastu lat. Właściwie można powiedzieć, że nikt tak długo nie żyje, jak on kręci te filmy. A jednak robi to. Już wkrótce do zobaczenia na specjalnym kanale R T V Opiola, YouTube. Jedziemy. Nie ukrywam, że musi nam sprawić to przyjemność.
Our love will set us free. Our love will set us free. Our love will set us free. Yeah. Our love will set us free. You know our love will set us free. Yeah. I'm looking at the clear blue sky. I know that what I search, I'll find. It's like a kind of gravity. I know you're closing in on me.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop, wstajemy. Oddychamy głęboko. I pamiątkowe Powerade.
A dzisiaj macie przyjemność pokonania pana posła, ale nie będzie łatwo, bo wiem, że biega. Także życzę powodzenia. Chcą go dzisiaj pokonać na sportowo w czystej walce. Uwaga, start!
I seria jedenasta dwadzieścia, poszło w lasie. A słuchajcie, ta grupa tysiąc sześćset metrów. To jest bieganie, tysiąc sześćset metrów. sześć minut, idziecie na trzy dwieście.
You know our love will set us free, yeah. Our love will set us free. Our love will set us free, yeah. Our love will set us free. You know our love will set us
Dwa, jeden. Dziękujemy. Gratulacje dla wszystkich. Była walka.
dziewięćset dwanaście.
W tej serii pobiegnie z Wami medalista Mistrzostw Polski na osiemset metrów juniorów.
Poszli. Stopery włączone, powodzenia.
When life was just a game and nothing really mattered. When I was the one on top of the mountain, when freedom was the right, the right of a life. Bring me, bring me, bring me back to life. Bring me, bring me, bring me back to life. Bring me, bring me, bring me back to life. Bring me, bring me, bring me back to life.
Koncentracja i hop, hop, hop. Dwa, jeden, hop. Tak jest, gratuluję, ale była seria. To mi się podoba. Przede wszystkim podobało mi się, to chyba była najlepsze bieganie dzisiaj. Pogoda luks, prawda panie Bartku? A czy jest rekord? Ile? Nie ma. Poszli, poszły konie po betonie, jak to mówią. Fajna seryjka. Pierwsze kółeczko za wami, uśmiechnięci jeszcze, biegamy.
Na miejsca, gotowi, poszli! Na razie. Tanecznym krokiem, krakowiaczkiem. Joanna i Dariusz. Cztery minuty biegu.
In the time I waited for your love, in the time that wasn't easy, but you know I won't be wasting any more time on thinking about getting back with you. And you know I won't be waiting for this broken love.
No more broken love. I got to live free, yeah. No more broken love. I got to live free, yeah. It's a time when I won't be living in the past. It's a time when I am stronger. And you know I won't be wasting any more time on thinking about getting back with you. And you know I won't be waiting for this broken love.
No more broken love. I got to live free, yeah. Don't need no more broken love. It's time to live free. Oh, my broken love. Once in a time we were living free. Once in a time we were so happy. Once in a time we were willing to be loved.